Witam. Dzisiaj zobaczymy, czy gracze M S P dadzą mi podwórko. Więc uwaga, zobaczmy. O! Nie wyciszyłam. Ha, jeszcze muszę status napisać. Dobra, dobra. Da ktoś pozderko? Zaraz pytania. Aha. Zobaczymy. Dobra. Możemy sobie to zapisać. Gdzie ja jestem? Tu jestem. Boże, nie. To nie miało być tak. Listę życzeń. Listę życzeń, tak. Listę życzeń, tak. Mhm. Tylko dodajmy sobie może na początek coś do listy. Zrobimy sobie luka <clears throat> i zobaczymy, czy nam to kupią. Wątpię, ale dobra. No, dobra, idziemy na następną. Ja sobie tego luka zrobię lepiej. Okej, luk tak wygląda, taki sobie też dodam na listę, to, bo to jakby dobra. Więc dodajmy wszystko do koszyka. No. I co? I teraz chodźmy na czaty. Zobaczymy, czy ktoś... Znaczy, do koszyka, tak, do listy życzeń. Zobaczymy, czy ktoś da mi listę życzeń. Proszę, oby mi ktoś dał. No to jest, o, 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 o. Da ktoś coś z listy życzeń. Please. Aha. Pod, mm, zwierzaczki. A czemu by nie? Trzeba też mieć troszkę pieniędzy. Zobaczymy, czy ktoś mi w ogóle odpisze. Siema. Siema. Please. Da. Ktoś. Ale lagi. Straszne lagi. Zobaczymy, czy tu się w ogóle do mnie odezwą. Ha, ha, ha.
Aha, spoko. Ale co? O, dobra, jedna napisała. L Z. No nie zasłaniaj mnie! Ale ham z niej. Zasłania mnie. Please. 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 Mam tylko sześć S C. No dobra, okłamiemy. Ale ze mnie kłamczuszka. Dobra, nie dzieje się tu nic ciekawego, więc jak ktoś mi odpisze, to go. Okej, napis... No nie musiałam długo czekać i powiedziała, że zaraz zobaczy, więc to już będę miała autograficznymi. Więc zobaczymy, czy mi da, czy mi nie da. Mam nadzieję. Ojeju, dziękuję, dziękuję. Dziękuję. Pozrobimy takie serduszko, o. Zobaczymy, czy dostanę od niej prezent. Alicja trzy dziewięć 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 B. E, o Jezus Maria. <laughs> E, aha. Co to za romanse? Co to za romanse? Co tu się w ogóle dzieje? Aha. O Boże, X D. X D, <laughs> jaki romans, naprawdę. Dobra, idziemy na inny, bo ona mi nie daje nic. Jest w ogóle zła. Jesteśmy na Bollywood kawiarnia. Jesteśmy na Bollywood kawiarnia. Mówię to drugi raz, haha. Bo, y, i załadowanie mi się już, dziękuję. Dobra, piszemy. Da ktoś listę życzeń. Aha. Please. Ja sobie coś jeszcze skopiuję, czekaj. Aha. Super, że nie mogę tego skopiować. Co jest? X D, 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 D. Dobra, czy ja mogę sobie to skopiować? Jakby no. Nie wiem, czemu nie mogę. Co ona tam napisała?
Co napisałaś? Mogłabyś jeszcze raz? Siema ludzie. Witam. E, hejka, mam konto do... Okej, to wszystko. O! Dobra, dobra, ja piszę na P W, lecimy, lecimy. Lecimy, lecimy, muszę, muszę, muszę. Uwaga. Hejka. Ja w spra- w sprawie konta. No już myślałam, przecież się pomyliłam. Zminimalizujmy sobie czat. Aha, okej. Dobra. Będziemy zasłonić na razie to, ale dobra, ja, ja muszę kontynuować eksperyment, więc lecimy na skatepark. Zobaczymy, czy mi w ogóle odpisze. A za co? Jezu, to pewnie będzie oszustka, która y, pewnie chce oddać konto, a y, y, powie, że niby ma na tym koncie jakieś kurde unikaty. Później poda, y, znaczy nie poda, tylko jak ja to wszystko zrobię, na przykład, nie wiem, dam jej unik czy coś takiego, to wtedy y, jakby prześlę sobie te rzeczy i poda mi hasło. Na pewno tak będzie. Da ktoś. L Z. Nie zasłaniać mnie. Dlaczego mnie zawsze zasłaniają? Mi jest przykro. <laughs> Za kolekcja i unikaty. No tak. Okej. Ale nie oszukaj mnie. Cicho, telefon. Piąta. Ach, dobra, grupa. Nieważne. Dobra, może ja do niej nie piszę. Bo jak coś, to będziesz na ty. Bo właśnie audycję robię. Wysyłamy. Nywymy. Nie mam Unii. Dobra, nieważne, nieważne, nieważne. Nie pozdrawiam. Uuu, dobra, czekaj. Ja muszę... Hej. Da. Ktoś L Z. Wyślijmy im to.
Ale lagi są straszne. Serio. Dobra, chyba nikt nie da, ale zobaczymy, czy mi ktoś odpisze. Jak mi nikt nie odpisze, no to... Dobra, piszę A, okej. Jak nie za marne, to pa, a i postery. <laughs> Jezu, ale jestem zła. Nie wiem, czy ktoś mi tu odpisał. Nie widziałam. Dobra, kończymy eksperyment. Do zobaczenia w next filmie. Pa!